Madryt, czyli stolica Hiszpanii, to często wybierany kierunek na Erasmusa. Dlaczego przyciąga tyle turystów i studentów, już opowiadaliśmy w naszym innym filmiku. Dzisiaj porozmawiamy sobie o szukaniu zakwaterowania. Pokój, mieszkanie, akademik, publiczny, prywatny, gdzie i za ile, no właśnie, jak to z tym jest? Większość ludzi w Madrycie wynajmuje mieszkania, więc z jednej strony fajnie, bo to oznacza, że będzie dużo tych mieszkań do wynajęcia, ale z drugiej strony też duża konkurencja. Jestem Karolina z Erasmus Play i dzisiaj opowiem Ci wszystkie sekrety, jak znaleźć idealne zakwaterowanie na Erasmusa w Madrycie. Zaczynajmy! Zaczynajmy! Zacznijmy od kosztów utrzymania. Madryt jest jednym z najdroższych miast w Hiszpanii, więc musisz dostosować i swój styl życia, i swoje gusta, w tym wypadku mieszkaniowe, do swojego budżetu. Ale dlaczego Madryt jest taki drogi? No bo stolica? I tak, i nie. Oczywiście, tak jak w przypadku każdego miasta, nawet Warszawy, sam fakt bycia stolicą już podnosi status tego miasta. Madryt jest atrakcyjnym miastem i dla profesjonalistów, pracujących, studentów i turystów, co znacznie zwiększyło popyt na wynajem i kupno domów i mieszkań, szczególnie w centrum. Ogólny rozwój gospodarczy miasta sprawił, że ceny są wyższe, zarówno jeśli chodzi o usługi, żywność czy transport. Chociaż tutaj ten transport jest bardzo dobrze rozwinięty, a szczególnie jeśli jesteś osobą młodą, możesz korzystać z fajnych promocji, na przykład zakupując abono joven. I wreszcie aspekt taki międzynarodowy, ponieważ w Madrycie znajduje się wiele też firm z zagranicy, jest mnóstwo turystów, to właśnie tu i w Barcelonie znajdziesz najwięcej ofert pracy. Tutaj odbywają się największe festiwale i koncerty. Tutaj znajdziesz też międzynarodowe sieciówki, zarówno sklepy, jak i jakieś lokale gastronomiczne. Aby dać Ci obraz, kawa w Madrycie w takim zwykłym barze może kosztować od półtora do trzech euro na przykład. Ale jeśli pijesz ją już w bardziej takich popularnych, turystycznych miejscach, cena może wzrosnąć nawet powyżej pięciu euro. Piwo to zazwyczaj około jakieś dwa trzy euro. Co do zakwaterowania, koszt kawalerki to między dziewięćset a na przykład tysiąc dwieście euro miesięcznie. Prywatne pokoje we wspólnych mieszkaniach mogą zacząć się od pięciuset pięćdziesięciu euro wzwyż. Należy jednak pamiętać, że ceny najmu mieszkania w Madrycie będą się różnić w zależności od lokalizacji, warunków i typu zakwaterowania i też od tego będą zależeć. Możesz szukać prywatnego pokoju i dzielić mieszkanie z innymi studentami. Możesz wynająć też pokój w akademiku, ale tu uprzedzam, Że czasem jak my mamy takie spostrzeżenie, że te nasze akademiki mogą być w takim gorszym stanie, to tutaj nie. Tutaj zupełnie co innego, to są takie bardziej fancy budynki, gdzie też oferowane są takie dodatkowe usługi, jak na przykład sprzątanie, wyżywienie czy klimatyzacja. A to akurat w Madrycie Ci się przyda, ponieważ tak już od mniej więcej końcówki maja już zdarzają się upały. Takie akademiki to na przykład Yugo, które ma siedem różnych budynków w całym mieście, albo Livenza Living. Co do mieszkań, to znajdziesz i duże, i małe, i kawalerki, i też żeby wynająć z koleżanką czy z kolegą w różnych częściach, w takich fajniejszych, centralnych i też gdzieś na obrzeżu. No dobrze, to jak się przygotować i jak wyhaczyć taką perełkę i znaleźć idealne zakwaterowanie? Po pierwsze, zacznij szukać z wyprzedzeniem. Popyt na zakwaterowanie w Madrycie jest duży, więc jak już wiesz, że będziesz na przykład na następny semestr czy cały rok studiował w Madrycie, to jak tylko się o tym dowiesz, od razu szukaj jakiegoś mieszkanka czy pokoju. Zwiększy to Twoje szanse na znalezienie czegoś w przystępnej cenie i z fajnymi warunkami. Dwa. Szukaj zakwaterowania na sprawdzonych stronach. Tu polecamy korzystać z naszej strony Erasmus Play. Całą pracę wykonaliśmy już za Ciebie, zgromadziliśmy na jednej stronie wszystkie dostępne i sprawdzone zakwaterowanie. Wystarczy, że wejdziesz na stronę, wpiszesz interesujące Cię miasto, w tym przypadku Madryt, a będziesz mógł przejrzeć ponad dwadzieścia pięć tysięcy możliwych ofert mieszkań, pokoi, akademików. Każde ogłoszenie zostało zweryfikowane przez naszych partnerów i agentów nieruchomości. Więc to, co jest w ogłoszeniu, też takie będzie po Twoim przyjeździe. I dopiero wtedy właściciel otrzyma zapłatę. trzy. Rozważ mieszkanie na obrzeżach Madrytu. Jeśli Twój budżet jest ograniczony, to poszukaj mieszkanka poza tym Madrytem, Madrytem, ponieważ czynsze zazwyczaj są dużo tańsze. Wokół Madrytu są inne, mniejsze miejscowości, miasteczka, które przez to, jak rozrósł się Madryt, to troszeczkę się połączyły i jedno drugie się tak zazębiło. Trochę jak Trójmiasto, czy na przykład Chorzów do Katowic. Madryt dookoła w całym swoim regionie, po hiszpańsku Comunidad, jest bardzo dobrze połączony. Masz metro, pociągi podmiejskie, no i oczywiście sieć autobusów. Niektóre kampusy w ogóle są dalej od centrum, więc sprawdź dokładnie, gdzie znajduje się Twój wydział. cztery. Bądź elastyczny i działaj szybko. Nikt nie lubi presji, ale dobre, ładne i takie naprawdę przytulne zakwaterowania nie tylko w Madrycie, ale rozchodzą się jak świeże bułeczki. Pojawia się i znika, dlatego musisz szybko podejmować decyzje. Bądź elastyczny i otwarty na wiele różnych możliwości. To pomoże Ci szybciej znaleźć zakwaterowanie. pięć. Przygotuj wszystkie niezbędne dokumenty. Podczas pobytu w Madrycie będziesz musiał sobie przygotować wszystkie papiery niezbędne do załatwienia formalności w Hiszpanii. Pamiętaj zabrać ze sobą dowód osobisty, paszport, list akceptacyjny z uniwersytetu i ważne ubezpieczenie, może być to E K U S, czasami też przez uczelnię wymagane są dodatkowe ubezpieczenia, tak czy siak Fajnie się takie zaopatrzyć. A oto z niektórych najlepszych dzielnic do zamieszkania w Madrycie. Moncloa Argüelles znajduje się w pobliżu Uniwersytetów Complutense i Politechniki, co znacznie pozwala zaoszczędzić na transporcie i też na pieniążkach. Jest to bardzo popularna dzielnica wśród studentów ze względu na taką swoją młodą atmosferę. Dużo barów dookoła i łatwo dostępny transport. Jedynym minusem są wyższe ceny ze względu na duży popyt. Malasaña. Jest to troszeczkę bardziej alternatywna dzielnica, idealna dla studentów lubiących kulturę, sztukę. Znajduje się tu również szeroki wybór barów, kawiarni, restauracji. Z wad to może być nieco hałaśliwa w nocy. No i ze względu na swoją popularność też te ceny no nie będą najniższe. Lavapiés. Jest to wielokulturowa i tętniąca życiem i bardziej przystępna dzielnica, także centralna. Można nawet powiedzieć, że chyba jedną z takich najtańszych centrum, a jednocześnie i tak oferuje bogatą ofertę. Oferować ofertę? No nieważne. I tak znajdziesz tam dużo barów, restauracji, kawiarni, czego sobie życzysz. Główną wadą jest to, że niektóre ulice, szczególnie w nocy, mogą wydawać się trochę bardziej niebezpieczne. Ale z drugiej strony fajnie, bo właśnie wszędzie masz blisko. La Latina, jedna z najbardziej tradycyjnych dzielnic Madrytu, znana z barów tapas i weekendowej atmosfery. Znajduje się blisko centrum i innych obszarów turystycznych, na przykład Plaza Mayor czy El Rastro. Tutaj ze względu na jej popularność także cena czynszu będzie troszeczkę wyższa. Chamberí. Jest to spokojna i mieszkalna dzielnica. W takim sensie rzeczywiście tam jest więcej takich, takich mieszkań, nie tak jak na przykład centrum, że jest trochę takiego centrum, takiej turystyki, gdzie niegdzie jakieś, jakieś mieszkanka. Nie, tutaj bardziej tak już nastawiona na jakieś budynki i, i bloki. Z szerokimi uliczkami i ulicami, mniej hałaśliwa niż inne dzielnice. Jest dobrze skomunikowana z centrum i uniwersytetami oraz oferuje szeroki zakres usług, parków. Jest to bardziej tradycyjny i nieco bardziej ekskluzywny obszar. Ale wszystkie te obszary, które wymieniliśmy, łączą ze sobą imprezowanie, takie życie studenckie, dostępność mieszkań i ogólnie są bardzo atrakcyjne dla studentów, czy to też dla kogokolwiek, kto by nie przyjeżdżał do Madrytu. Jeśli Twój uniwersytet nie znajduje się w centrum, albo chcesz troszeczkę zaoszczędzić pieniędzy, to polecamy Ci właśnie poszukać czegoś na obrzeżach Madrytu. No ale to z kolei ma taką wadę, że takich miejsc do rozrywki czy do wyjścia tak na co dzień będzie mniej. Getafe. Jeśli studiujesz na Uniwersytecie Carlosa trzeciego w Madrycie, mieszkanie w Getafe jest bardzo dobrą opcją, ponieważ będziesz blisko głównego kampusu. Pozwoli Ci to zaoszczędzić czas i pieniążki na transporcie. Jest również bardzo dobrze skomunikowana z centrum Madrytu dzięki podmiejskim pociągom Renfe Cercanías czy metrem. Leganés, kolejne miasto na południe od Madrytu, w pobliżu wcześniej wspomnianego uniwersytetu i kampusu. Oferuje niższe czynsze i spokojną atmosferę i jest bardzo dobrze także skomunikowany. Alcorcón także znajduje się na południe od Madrytu i jest jednym z największych miast na jego obrzeżach. Bardzo cicha i spokojna atmosfera. Znajduje się tu kampus Uniwersytetu Rey Juan Carlos, co czyni go atrakcyjną opcją dla tamtejszych studentów. Znajdują się tutaj także różne centra handlowe, na przykład bardzo popularny X Madrid. Oferuje niedrogie zakwaterowanie, bardzo dobre połączenia. Tam dojeżdża linia metra dziesięć, która łączy Alcorcón bezpośrednio z Madrytem, więc też polecamy właśnie bliżej tej stacji metra sobie coś znaleźć. Móstoles, położone także w sąsiedztwie wyżej wcześniej wspomnianych miejscowości. Znajduje się tu jeden z kampusów Uniwersytetu Rey Juan Carlos. Ma dobre ceny wynajmu, studencką atmosferę i oczywiście też dobrze połączone. Fuenlabrada. Podobnie jak wcześniej wspomniane miejsce, tutaj także znajduje się kampus uniwersytetu, przystępny ekonomicznie i z dobrym transportem. Villaviciosa de Odón. Jest to małe miasto położone na południowy zachód od Madrytu, gdzie znajduje się Universidad Europea de Madrid, więc ten obszar będzie idealny dla tamtejszych studentów. A ceny za mieszkanie też są bardziej przystępne niż te z centrum Madrytu. To już koniec dzisiejszego materiału wideo. Mamy nadzieję, że pomógł Ci rozwiązać Twoje wątpliwości. Nie zapomnij zasubskrybować i nacisnąć na mały dzwoneczek, aby być z nami na bieżąco. W naszej grupie na Facebooku, którą zostawiamy Ci na dole w opisie, możesz poznać innych Erasmusów, a także dowiedzieć się więcej o ich kierunkach. Udostępniamy tam wiele fajnych treści, pamiętniki z Erasmusa, a nawet memy. Do zobaczenia wkrótce z nowymi filmikami. Na razie, asystencie.